Witam z Retro-Piwnicy. Właśnie mogliście obejrzeć kilka fotek oraz krótkie porównanie jakości obrazu przed i po modyfikacji mojego Atari 65XE. A modyfikacja polegała ogólnie na usunięciu modulatora z płyty głównej. No i jeszcze tam była mała wymiana kilku elementów. Trzeba było podmienić parę rezystorów. Trzeba było je wymienić jeden kondensatorek, no i gdzieś tam wstawić jedną diodę prostowniczą. Oczywiście pod filmikiem w opisie wrzucę Wam link, skąd w ogóle wziąłem informacje o tej modyfikacji. Tam na stronie będzie wszystko podane. Łącznie właśnie też ze zdjęciami, kolejno opisane wszystko, co robić. Dlatego ja już tutaj konkretnie Wam tego w całości ani nie nagrywałem, ani takiej dokładnej relacji foto też nie robiłem, ponieważ wszystko jest idealnie opisane właśnie na tamtej stronie.
Jeżeli chodzi o jakość, no to ja jeszcze nie miałem możliwości porównania tego, bo dopiero tak naprawdę będę mógł sobie spojrzeć na to przy montażu tego filmu. Także jeszcze nie wiem, czy jest lepiej, czy jest gorzej, a może jest tak samo. Tutaj liczę, że to po prostu wy mi w komentarzach napiszecie, jak dla was to wygląda, czy uważacie, że jest lepiej coś się poprawiło, czy jest gorzej. Ogólnie tak teoretycznie patrząc na modyfikację, którą dokonałem, no to tak naprawdę pozbyłem się możliwości innego podłączenia tej małej atarynki niż S-Video. Także no, od tej pory będę musiał już tylko, czy będę chciał pograć, czy tam przechwycić obraz do jakiegoś filmu, czy coś w tym rodzaju, no to pozostaje mi do dyspozycji wyłącznie przewód S-Video, ponieważ innych sygnałów aktualnie już na płycie nie będzie. Być może jest to dobre, być może złe, no nie wiem, ciężko powiedzieć. Na pewno względem tych starych telewizorów kineskopowych, no to będzie to gorzej, ponieważ one przeważnie nie miały złącza S-Video, zatem tutaj trzeba by teraz podłączać to w jakiś inny sposób, przez prawdopodobnie jakiś dodatkowy właśnie tuner. Natomiast jeżeli chodzi o przechwytywanie, no to raczej tutaj problemów nie będzie, no bo i tak gdybym miał przechwytywać obraz, to właśnie wybrałbym podłączenie typu S-Video ze względu na chyba najlepszą możliwą do uzyskania jakość obrazu właśnie z takich atarynek małych. Dobra, także dzisiaj odcinek nie będzie długi. Na sam koniec chciałem jeszcze, jak to zwykle bywa, testowo odpalić jakąś chociaż jedną gierkę, żeby spojrzeć, czy wszystko jest ok. Już bez żadnego porównywania, ponieważ nie nagrałem wcześniej materiału, żeby właśnie dokonać jakiegoś tam porównania, ale tak po prostu, żeby sobie włączyć na sam koniec, to myślę, że można. Wybór oczywiście byłby albo River Raid, albo pobiegać troszeczkę panem policjantem. Myślę, że dzisiaj akurat zdecyduję się na pana policjanta, zatem już tutaj szukamy, odpalamy. 2-3 razy się przebiegniemy, dopadniemy tego przestępcę i myślę, że będzie można ten odcinek wyjątkowo krótki zakończyć. Tutaj niech będzie V1. Wciskam klawisz opcji, żeby nie było, że zapomniałem. No i czekamy, aż się uruchomi. Ogólnie całość operacji chyba się powiodła, no bo jednak obraz jest. Raczej chyba niczego złego tutaj się, nic złego chyba raczej się nie stało. A czy bezpośrednio tak patrząc obraz w obraz, czy jest lepiej, to no naprawdę nie jestem w stanie teraz stwierdzić. Dobra, gra nam się wczytała. I teraz co tu trzeba? Start wcisnąć, odczekać chwilę, tak? Niech sobie ładnie muzyczka pogra. I zaraz zaczynamy gonitwę.
Dobra. Nie widzę jakichś tam dodatkowych artefaktów, żeby coś tam się miało pojawiać. Zatem jakoś szczególnie źle to chyba nie jest. Zrobiłem sobie taką modyfikację, żebyście wy nie musieli sobie testować. Możecie od razu spojrzeć, czy jest to dla was akceptowalna taka jakość. Czy byście chcieli też sobie taką modyfikację może zrobić, nie wiem. Oczywiście dajcie o tym znać. Ja zaryzykowałem. Także można powiedzieć, że atarynka z oryginalnego jakby stanu została troszeczkę okrojona. Pod względem kolekcjonerskim na pewno nie jest to chyba dobre rozwiązanie, ale to jednak tu bardziej chodziło chyba o uzyskanie jak najlepszej jakości obrazu. Czy to się powiodło? Ciężko powiedzieć. Skaczemy, skaczemy. I hops. Oj, chyba za wcześnie. No, wiedziałem, że za wczesne wybicie i zahaczyłem. No, jesteśmy aktualnie na tym samym poziomie, więc myślę, że uda się go dopaść. Może jeszcze raz pobiegniemy i nie będziemy przedłużać. Uwaga i bach! Złapany. Dobra. Ostatni pościg. Pewnie czymś teraz nam właśnie będzie urozmaicony. Tym razem doszły te wózeczki. Ścigamy, ścigamy. O, teraz nie było za wcześnie, teraz było ok.
Wjeżdżamy na ten sam poziom. No i zobaczymy, czy uda mi się go dopaść, zanim wskoczy wyżej, czy jednak nie. O, już jest mój, już jest mój. No i dobra, udało się. Myślę, że wystarczy, już nie będziemy tego przedłużać. Także, tak jak powiedziałem, ja sobie dopiero przy montażu tak naprawdę spojrzę mniej więcej, jak to było przed, jak to jest teraz, czy znajdę jakieś różnice. To sobie tam na spokojnie oglądnę. A liczę, że wy napiszecie mi waszą opinię, co sądzicie w ogóle o takich modyfikacjach starych konsol, czy warto coś takiego robić, czy to może jakieś bezczeszczenie takiego sprzętu, czy coś w tym rodzaju, nie wiem, każdy może mieć swoją opinię. Ja jednak zdecydowałem się na taki zabieg na otwartym organizmie. Na szczęście nic nie wybuchło, wszystko działa. No i mam nadzieję, że może gdzieś tam troszeczkę, chociaż ten 1% lepiej będzie, jeżeli chodzi o tą jakość obrazu. Dobra, zatem dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!